W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ponowną rozgrywką gry Minecraft, ale jest, słuchajcie, część druga. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego filmu, to ci go polecam obejrzeć. On jest... On nazywa się tak samo, tylko że te, w tej części stworzyłem świat i wiecie, no i bez przedłużania zaczynamy. No dobra, widzowie, jest noc, więc trochę słabo, bo nigdzie nie ma wełny, co naprawdę nam bardzo utrudnia rozgrywkę. Też nie mam żadnych dobrych, dobrych materiałów, więc wypadałoby. No i właśnie się noc zaczyna. Na szczęście spróbuję przejść Minecraft na trybie pokojowym. Jutro będzie film, słuchajcie. Jak się uda. To nie będzie jutro z anarchii, bo miał być jutro z anarchii, ale się nie uda jednak. Jutro będzie, że spróbuję przejść Minecrafta, ale na trybie Adventure. Będzie to na Java Edition. To jest to cię ostatni chyba filmik na Bedrocku. Bo ja uważam, że Bedrock według mnie trochę słabą wersją Minecrafta. No dobra, płynę. Płyniemy. Jakby coś, to miniaturka do, do tego filmu. No, ja ją robiłem tak naprawdę przy pomocy YouTube'a. Nawet nie wiem, czy jaka to była miniaturka, bo nie pamiętam, czy w ogóle wiecie co, bo ja jestem też po zawodach jiu-jitsu. No i przegrałem te dwie walki, ale na szczęście wiem, co robiłem źle i wiem, co poprawić. No dobra, widzowie, wracamy trochę do tematu Minecrafta. Co my tutaj mamy właśnie taką, no tutaj właśnie taką budowlę. Jak się przyspieszam, to słuchajcie, jak was przyspiesza, to się nie dziwcie, bo delfiny z wami płyną. Jak delfiny z wami płyną, to wtedy macie takie przyspieszenie.
Eee, okej. Nie wiedziałem, że można chodzić po wodzie w Minecrafcie. A, szybko. Dobra, słuchajcie. Lecimy. Z tym koksem, poczekajcie. Aha, czyli w tym nie mam żadnych przedmiotów. Lepiej sobie tutaj te, wiecie, te przedmioty włożyć. I dobra, nie będę miał takiego zapchanego ekwipunku. A jesteśmy blisko wysepki, do której płynę, bo ja płynę do tamtego tego. Tam to za bardzo nie było żadnych takich sprawych rzeczy, tylko wtedy pamiątki. Dobra. Co szybko płyniemy. Tam jest, widzę, że jakaś, wiecie co? No to, jak to się nazywa? To nie wiem, to jest w ogóle nawet najnowsza wersja. Ja gram na Javie częściej, no ale wczoraj mi nie działało Java. Musiałem grać na Bedrocku. To chyba wioska jest. No, wioska. Albo kopalnia opuszczona. Ale no mega długo. Było tam. Gdzie? Tam, kurde. To było tutaj, tam gdzie ten plusik. Dobra. Kurde. Mega dziwnie się tym steruje. Dobra. Taka ciekawostka dla was odnośnie Disneya. Bo będzie Toy Story pięć. Hmm, chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Tak, będzie też nowa bajka Elio, która będzie dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli dziesięć dni po moich urodzinach. Aha, czyli to nie jest jednak wioska. Co to tak świeci? Bo na pewno nie księżyc. Dobra, to pozbieram sobie itemy.
Dobra. Co to tak świeci? Może mi się w trochę przyda. Aha, lawa. Tam jakieś źródło. Chyba. Aha, słabo. Żadnej wioski nie widzę, więc to dla mnie mega utrudnienie, a że jest jeszcze noc, to nic nie rośnie. Dobra. Czyli tutaj nic dobrego nie znajdę. No to płyniemy tutaj. Dobra, tutaj mamy taką właśnie górkę z kamienia, że nie mam żadnych kamiennych narzędzi, to jest, już jest dobry moment, żeby wykopać pierwszy kamień. Dobra, przechodzimy z epoki drewnianej do epoki kamiennej, czyli plus. Będziemy mieli lepsze narzędzia. Przesuwamy się na drugi poziom. W poprzednim odcinku używaliśmy cały czas tych drewnianych. No a dzisiaj... Ach, właśnie nie wiem, po co ja zawsze tworzę te trzy kilofy. Chyba to w późniejszych to się powinno tworzyć. To się tak tworzy w późniejszych. Ile mam tego? Dobra, to wykorzystam już ten cały kilof, bo to był mój główny. A, to są takie na takie challenge, na przykład, że na tym świecie. Bo to jest ten najtrudniejszy. Nie! To jest spóźniony dźwięk. <sighs> Dobra, no to tutaj chatę można zrobić. Tak będę... Dobra, no to będę wygłębiał tym. Szkoda, że tego nazwy nie mam, ani kowadła w ogóle. Przydałby mi się teraz kowal. Dobra. Okej, no wygląda w miarę dobrze. A tutaj... Ile to jest? A, jedna, chyba jedną różnicę. Jedna... A, szesnaście. Będzie dobrze.
Okej, no wyrównane fajne jest. Tutaj ten. Ile mam bruku? No dobra, mamy, mamy piecyk, więc to plus. I to nie. Dobra, mamy kamienny miecz, więc to odpada. Dobra. Dobra, będzie dużo na kilo. <laughs> Lepiej sobie więcej kilofów zrobić. Dwa. Trzy. Tu zbieramy. I tu zbieramy. Dobra. Dobra, widzowie. Um, nie, na razie nie mamy żadnego niczego do przepalenia, kurde. O, zaczyna się nowy dzionek. Mi tym samym, widzowie, musimy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie mnie, subskrybujcie. No dzisiaj tak naprawdę jakby całą noc przebyliśmy. No o, miedź. Dobra, miedź, skoro już mamy nowy kilo. Mamy miedź. A z tego można zrobić też miedziane drzwi, no oczywiście na nowej wersji. Pierwsze rudy, pierwsze rudy. Nie wiem, no tak, to już trzeba będzie przepalić. Widzowie, czyli tak, pokażę wam, jak się przepala. Jakby ktoś nie grał w Minecrafta, no to już mu pokazuję. Zdjemy tutaj piecyk. I tak, możemy... Dobra, przepalam ten, to przepalam i to. I to będzie się tak przepalać, czyli straciłem ten mój kilof. Czyli pierwsza sztabka, chyba właśnie dużo tych wiecie czego. No i, no i to będzie mi się tak piekło. Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, my lecimy po piętnaście. Cześć, siema.